No nie, przesadzasz, koleś, w plecy, w umbralu, straciliśmy wszystkie żywotności, ale można przebiec, u góry się zachować spokojnie i jest wszystko ok. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam, a to jest moja rozgrywka w Lords of The Fallen. Zapraszam was do oglądania. W poprzednim odcinku trochę tak eksplorowaliśmy bez celu, tak naprawdę. Kilka razy zabiła nas też grawitacja, o dziwo. Ale tu zostało nam, wydaje się, jeszcze jedno miejsce do sprawdzenia. Pomyślałem, że będziemy mogli tu wejść w Umbral. Dobra, tamten szczyla, to pamiętamy. Dobra, jest załatwiony. Trochę podekspimy tutaj. Tutaj raczej dalej nie chcę iść w tym momencie. Chciałbym zejść do tej wody w Umbralu i sobie ją zeksplorować. Tutaj myślę, że mogą się czaić różne ciekawe rzeczy. Postaramy się to szybko zrobić tutaj bezbłędnie. Nawet jest jakaś ścieżka do góry. O kurde, chwyciła mnie. Najgorzej, nie? Najgorzej tego przeciwnika. No, jeszcze staminy by nam się przydało trochę więcej. Ale poszło to. Nie wiem, czy byśmy tamtego dołu nie chcieli pierw sprawdzić. Tu coś sobie wyciągniemy, jakąś duszę. Umbralskie oko. O kurde, ale się zaklinowałem. Dobra, możemy biec tutaj w górę.
Hmm, w Umbralu to wiecie, trzeba szybko i sprawnie się poruszać, bo nie wiadomo, kto nas zaatakuje w jakim momencie i gdzie. Nawet czeka nas nagroda tutaj, bardzo fajnie. Jakiś strój. Stąd chyba przyszliśmy. W ogóle wiecie co, bo ja tu tego dołu nie sprawdziłem w tamtą stronę. Od razu pobiegłem do góry. Okej. To jeszcze mi na plecy wejdą tutaj. Dobra. Słuchajcie, tutaj mamy skrót de facto. I nawet wyjście z Umbralu ekstra. Wiecie, gdzie to jest, gdzie z tą lokalizacją zaczynaliśmy na początku. A może i nie. Mechanizm jest zablokowany. Hmm. Zaraz mnie tu dojadą. Tamtego dokładnie. Czy my tam jesteśmy w stanie dorzucić? Pewnie, ekstra. Już nie ma. A czy ja bym mógł wziąć... Schowajmy się tutaj za tym. Czy ja bym w ogóle mógł sobie ustawić tutaj do szybkiego worek z amunicją? Dokładnie, on powinien być. Worek z amunicją. Ekstra. Dobra, tych worków zbieram, zbieram. Wiecie. Oj. Dobra. Tu jest jeszcze dyniogłowy. Nie lubię z nimi walczyć. A gdzie on się podział? Gdzie się podziałeś? Który to szczyla jeszcze do mnie? Ja wiem, że tak niehonorowo się tu zachowuje. Już go widzę. Czasami z tym celowaniem jest problem.
Ej, no miałem go nacelowane, słuchajcie. I uciekło. Może wypadniesz? Dobra. Chyba musimy zejść tam. Oby jeden dyniogłowy. Tu jest dwóch ich. Jeszcze mocarny. Uhuhu. Lądujemy w Umbralu. Będzie trzeba to ewentualnie przebiec jeszcze raz. Dobra. Ja spróbuję, słuchajcie, bo tu mamy gorszą regenerację. Wyjść z Umbralu jeszcze. Generalnie jeszcze jak nam wyskoczą ci wszyscy. Aha! Aha, to jest jednorazowa. To jest jednorazowa, drodzy państwo. Myślałem, że można w nieskończoność korzystać z tego Umbralu. O kurde, ale przyfanzolił. Ej, powinno mu to odbić, zdecydowanie. To jest nie okej na moje, że on będzie mnie tu ganiał. Dwóch naraz. Dobra, może ich pokonamy. Dobra, jednego mniej. Ale wiesz, w plecy atakować to też nie fajnie.
Cholera! Nie udało nam się, trudno. Musimy koniecznie tu wrócić. Ja postaram się to szybko przebiec. Nie dać się wsadzić do umbralu, zawalczyć zapobiegawczo. Oni tam pospadali. Tu nawet nic nie ma, tym razem powiedzmy pamiętałem, żeby to sprawdzić. Będzie trzeba odrobić wszystkie nasze żywotności. No ale to już trudno. Mam nadzieję, że tutaj wszystko zrobiłem. Jeżeli nie, to śmiało piszcie w komentarzach. Wejdę jeszcze raz. Dobra, ja z tą staminą sobie szaleję za bardzo. Wiecie, to też takie ryzykowne. Nie spaść, nie? Bo on robi takie te... Tak jakby... Taki krok do przodu, jak oddaje atak. Dobra, teraz możemy się z nimi pobawić zdecydowanie. Tam już widzę grajka, którego bym chciał ściągnąć zdecydowanie. Ale mu odleciał ten kostur, czy co to tam było. Tamtego mi nie chwyci, a ja muszę, on do mnie może szczylać. No proszę, gro. Który to? Tamten, zobaczcie, on cały czas do mnie szczyla. A ja go nie mogę. E, dobra, który jeszcze tu sprawiał problemy? Jednego dyniogłowego. Już nie ma. Mm. Który to jest ten worek? Tu. Dobra, krzyże ustawione. Jesteś ten słabszy? No wyjdź delikatnie, wyjdź, kolego.
Dobra, nie ma co. Fajnie, jakbyś się stąd odsunął, dyniogłowy. Jest taka szansa na szympansa. Zobaczcie, on widzi, że ja jestem na drabinie, on czuje. Czy ja mam tu jakąś inną drogę? No, ewentualnie znajdźka. Prawie bym zleciał. Dobra, tu będzie drabina do spuszczenia. Słuchajcie, tu u góry to jeszcze gorzej. Mhm, tam nie chciałbym spaść. Ci już się odpalili. Ekstra. Dobrze, że się zaklinował. Pobiegamy tu chwilę i ich ogarniemy. Myślałem, że go może zrzucę. A tu jest ten jeszcze. Dobra, pogoniamy się z nimi. Ekstra. To już nie... A, cholera! Zawsze tak jest. Ale jeszcze Umbral. Nie zapominajmy, ale ja stąd nie wyjdę tak łatwo. Wkurzasz mnie. Dobra, mamy cię.
Dwaj padli. Ekstra. Dobra, tu mamy coś do wyciągnięcia zdecydowanie.
A warm breeze blowing softly across the sand. Deep blue sky. The songs we used to sing. People
Wiem, że nie daję wam wysłuchać dialogu, przeczytacie sobie, ale generalnie no jest tu gorąco.
So sorry.
Strzępek umbralu ekstra. Postaramy się tędy uciec, tą drabiną, gdzie skrót sobie otworzyliśmy. E, dobra, gdzie ja jestem teraz? Chwila orientacji. Dobra! Ekstra, czyli to tak fajnie jest połączone tutaj. Opcja super. Odpoczynek w takim razie, levelujemy. Dobra, chciałem jak najszybciej, uwierzcie, wyjść z tego umbralu tutaj, e, bo naprawdę, w co ja bym chciał iść? Ja chyba pójdę jeszcze w witalność, czasami jej brakuje zwyczajnie. Dobra, i myślę, to jest właśnie to miejsce, które chciałem wam pokazać, a jeszcze będę chciał przejść tam naprzód i sprawdzić, co jest w kolejnym odcinku, więc tutaj ładnie się będę żegnał. Dzięki za oglądanie, cześć.